Siemaneczko. Dzień kolejny. Najbardziej ulubiona praca, kanaliza. Najbardziej ulubiona w cudzysłowie oczywiście. Nie przypadam za tym, no ale nic, trzeba to zrobić. I tyle. Mamy złożone, złożyliśmy sobie już na gotowo całą nitkę główną. Tu tylko wyjdą już kolana 45 stopni, FI 110. Tu wyjście mamy zaprojektowane jedno na 110 i trzy sztuki FI 50, ale wszystkie wypuszczamy na 110. Później hydraulik niech sobie gdzie chce, to zredukuje to. Tu mamy od razu już narysowane, gdzie kopać, jak kopać. Przy kanalizacji najważniejsze, żeby był zachowany spadek. Tutaj nie musi być zachowana żadna strefa przemarzania i tak dalej. Także z najbardziej odsuniętego punktu tu będziemy mieli w tym miejscu wyjście z budynku. Czyli z najbardziej oddalonego punktu robimy tak, żeby po prostu schować rurę pod piachem, żeby ona była przysypana i stąd lecimy 2% spadku wszędzie. Później całość sobie wrzucimy tylko i tyle. Tu w tym miejscu będzie wykopany nasz sztych i stąd już będziemy robili spadek. Tutaj obok jeszcze będzie rura do wody szła od razu. Natomiast prąd będzie doprowadzony obok fundamentu od zewnątrz płyty fundamentowej. Także tu nie robimy żadnego przepustu już. I teraz co? Najlepsza robota, łopatologia. Szpadelki i ogień. Górna warstwa jest twarda jak cholera, zrobiła się jak beton. Także będzie co ryć, nie? Bierzemy się za robotę.
No i mamy kanalizę zasypaną. Tu gdzie była kanaliza zamulona wodą, wszystko zostało. Próba szczelności też zrobiona. Spadku nieszczelności. Wszystko działa. Tu wypuszczony od razu mamy prąd w peszlu. No i bierzemy się teraz, posypujemy wszystko z zewnątrz. Równamy tutaj środeczek cały. W koło sobie zaraz powyznaczamy obrys. I tyle. I będzie można rozkładać powoli styropian. Także tu na razie powkładamy sobie rury tak jak są tutaj. Będą ciut wystawały, ale je sobie później zetniemy tak, żeby one szły praktycznie równo z poziomem płyty. Później sobie już z tego miejsca hydraulik porozprowadza, jak tam będzie chciał. Także działamy. No i mamy małą zmianę planów. Przyjedzie nam piach jeszcze i kopareczka, bo musimy tutaj podosypywać trochę. Że tu cały ten róg musimy sobie podsypać. Tak samo w koło, ale z tego tytułu, że tutaj są i korzenie, i kamienie i tak dalej, no to ręcznie to w ogóle nie idzie. Zadzwoniłem, przyjedzie mała kopareczka i to od razu się wszystko rozplantuje ładnie, tak jak inwestor chciał, małą kopareczką. Tak samo tu już środek wtedy sobie powypełniamy. Jeszcze raz przelecimy lekką płytówką z tego tytułu, że tu jest już kanalizacja rozłożona. To nie możemy tutaj wjechać niczym cięższym ani stopą, tylko leciutką, leciutką płytówką sobie to przelecimy raz. Czekamy na piach zasypowy, jeszcze tutaj dosypać trochę. W międzyczasie sobie obsypiemy tutaj, wyrównamy tą ziemię, rozplantujemy, która tu jest. I będziemy działać. Kanaliza zrobiona. Ławicę już można powyjmować. Mamy sprzęcik do dyspozycji, także będziemy się bawili. Niedługo przyjedzie też piach zasypowy, także będziemy działać. Prezes nie ma dużej wprawy, także się nie śmiać. Opa, musimy wjechać sobie na tamtą stronę. Opa, i teraz możemy sobie to spokojnie rozplantowywać, nie? Ciekawe, w wielu miejscach szalunki poprzestawiam. Co, Tomek? No i mamy z grubsza rozplantowane. Co się dało. Tu się trzeba podowozić sporo, żeby tą działkę w miarę wyrównać.
Ale już nie ma tej sterty, także tylko czekamy na piaseczek, zaraz wjedzie. Mam nadzieję, że zaraz. I sobie powsypujemy do środka i powsypujemy na zewnątrz, no bo tu mamy 10 metrów zamówione. Zaraz sobie ten szpadel zatankujemy, łopatę i wracamy, jak będzie piaseczek. No i mamy w środku rozplantowane. Trochę zostało piachu, ale to nic się nie dzieje. Z zewnątrz też obsypane. Nie będziemy już jeździć, jeszcze będziemy w koło wykopywać, także jeszcze z tamtej strony się trochę dosypię. Po tamtej ścianie. Ja zaraz jeszcze tutaj tą kupę sprzątnę z drogi trochę, żeby to jakoś tam wyglądało. Póki szpadel jest na działce. Opa! Zaraz trochę się tu pobawimy. Gaziu! Już tu tą kupę zostawię, tylko trochę to popodgarniam, żeby jakoś to wyglądało z tej drogi. Tu trochę sobie rozrzucimy. O, przy szorunkach majster, kurwa, ostrożnie. Hopsa! Zabawka dla dużych dzieci. Fajny sprzęcik, jazda joystickiem. Nie wiedziałem o tym, przyjechał później właściciel koparki, przywiózł mi piach i parę gadżetów pokazał.
Jest i Bluetooth, radyjko, muzyczka, ale oczywiście nie będziemy włączać. Dobra, jedziemy tam sobie. Nie po szalunkach. O, trzeba wprawę, mówię, nabrać, bo dawno nie się nie robiło. W ogóle niedużo robiłem takim sprzętem. Także czasem się joysticki pierdolą. Tam podgarniemy. I tak chyba to zostawimy. Tutaj resztę to już jak płyta będzie wylana, pozdejmuje się szalunki, to będzie można tak naprawdę tutaj w koło całą resztę sobie rozplantować. Na spokojnie. Tu z tej strony głównie, nie? Przecież nie wiadomo, co tam będzie chciał sobie podowozić inwestor. Tutaj też zaraz będą mieli kopanie do kanalizacji, także też nie ma sensu tego nie wiadomo jak zasypywać, nie? Tu już wystarczająco jest, żeby szalunki wytrzymały. Nic już tu się nie będzie działo za bardzo. Także dzwonimy, ściągamy lawetę i zwijamy się sobie tam, podgrabimy zaraz przy drodze jeszcze. Na dzisiaj dzięki i do zobaczyska przy następnych zabawach. Na razie.